No, może coś z tego jeszcze będzie.
Szczęśliwie.
Słabe to. Rozpoczęcie dogrywki kusi wbicie Onunucha. Może kwaderka do środka. Oj, za płaskie to było. Nie o tym środku mówiłem. <laughs> Już wiadomo.
Wcześniej wiedział, tak. I wiedział, że to leci i że to jest. Ale fajnie, fajnie, miła reakcja ten czaj. No myślę, że tutaj wszyscy życzyli mu tego frame'a na koniec, żeby w jakikolwiek sposób, ale wygrał.
Hmm? Sprawdzę tutaj wózek, Ronnie O'Sullivan. No, wydaje się, że stoi to dobrze. Ale przez inną czerwoną będzie musiał zagrywać to Ronnie O'Sullivan. Mhm. Środkowa kieszeń. No proszę bardzo, mnóstwo szczęścia teraz po stronie Ronniego O'Sullivana. No tu wielce prawdopodobnym było to, że grę zostawi dla Dinga.
Z tego wynikało to, że hmm, musiała tam stworzyć się taka mocna para na kogokolwiek by z tej pierwszej szesnastki O'Sullivan nie trafił, to byłaby pewnie taka para do oglądania w pierwszej kolejności.
Mhm.
No, poczekajmy teraz, trochę niedokładnie wyszło rozbicie, ale o, nie będzie, nie będzie tej czerwonej na pewno, może do drugiej kieszeni. Mhm.
Dlaczego nie?
Hmm. Macha głową jakby z niezadowoleniem, to jest takie bardziej zawstydzenie, bo wiadomo, teraz nie wypada nie wbijać dalej i, i no, chciałoby się wbić i po swojemu po prostu.
Z wbiciem i pozycjonowaniem do zielonej.
I z dojściem. Niesamowite.
To
Niesamowite. No to jest fluke turnieju na pewno. Mieliśmy zagranie turnieju u Trumpa, mamy i e, szczęście turnieju u O'Sullivana.
może
Oczywiście celował w, w żółtą, tak, ale na pewno nie na wbicie żółtej.
Fifty-six.
You're supposed to save those up for when you really need them, those flukes. Uh, when it's match ball or something, not when you don't need them like this.
Sixty-two.
Takim zygzakiem biała leciała do, do czerwonej. Bardzo dobre odstawne ma Ding Junhui, znacznie lepsze od odstawnych Stevena Maguire'a. Tym praktycznie trzymał Szkota na dystans w czterech pierwszych partiach. No to jeszcze nie jest ten etap, kiedy powinien się denerwować Steven Maguire.
Niewiarygodne, niewiarygodne. No to, to ta, takim fuksem, jak miałby odwrócić losy meczu, to będzie na pewno przypominane tysiąc razy.
Może się przyglądać na dot. Chyba najprawdopodobniej ta będzie do zagrania albo do środka z wybiciem czerwonej spod bandy, albo na wprost z lekką wsteczną. No może jeszcze do środka.
Hmm.
Witamy.
A tak powiedziałeś, może do środka, może do rogu. Zagrał i tu, i tu.
Ole Kyren Wilson ładnie rozpoczynał tego breaka od wbicia przez cały stół.
No może coś z tego jeszcze będzie.
No, szczęśliwie.
Bardzo, bardzo trudna bila. Jeżeli nie trafi, praktycznie przegrywa frame'a. Ojoj, tej nie trafił. Ale trafił inną. Jeszcze ma czarną możliwą do wybicia do środkowej kieszeni. No mega fuks. Zaraz pewnie zobaczymy teraz jeszcze. Tam niby był taki wózek ustawiony, ale wściekły Selby. Rzeczywiście tu już nie ma uśmiechu na twarzy starszego z Anglików. No wpakował w trudny sposób w poważne tarapaty Lisowskiego, a ten mega fuksem się z nich być może wydostaje. No teraz to już wiemy, że na pewno się z nich wydostaje.
Mhm. I jakże otwiera ten układ w przypadkowy sposób, zmusił do tego Mark Selby e, Jacka Lisowskiego do, podjęci, do podjęcia próby wbicia.
Jak daleko.
Poczekaj, nie tu, to tam.
Jakoś musiała wpaść. Za dużo kieszeni, <laughs> za dużo prób. Poddaję tę partię wreszcie Mark Allen. No i mamy, tradycji stało się zadość. Siódmy frame, siódmy mecz, przepraszam, tych panów na dystansie do sześciu wygranych partii i po raz do sześciu i będziemy mieli znowu decydującą partię.
dziewięć procent miał po swojej stronie Mark Selby. No teraz, żeby było śmiesznie, wzrosło mu tam gdzieś było ostatnia chyba statystyka około osiemdziesięciu czterech. No po tym wbiciu pewnie jeszcze trochę więcej. <laughs> dziewięćdziesiąt cztery było na początku, jak dobrze pamiętam, Stevena Maguire'a. Teraz spadło to gdzieś pewnie do jakichś dziewięćdziesięciu.
Ona poszła w górę stołu.
Tipa nie oszczędza Judd Trump.
Hmm, jeszcze się toczy, poczekajmy. A Trump jakby bardzo wcześnie dostrzegł, że ta niebieska może wpaść, teraz <laughs> odszedł, ale wraca.
Na tę czerwoną, ewentualnie zachęcony kątem na niebieskiej, może też rozbijać to, co z trójkąta zostało. Niemożliwe.
Może jeszcze środkowa kieszeń, będzie szczęśliwie?
Idzie, idzie.
Wpada Bila za pięć punktów. Szczęście chyba turnieju. No tu wbijał, rozbijał układ. Gdyby niebieska nie wpadła szczęśliwie, pewnie byłoby po meczu.